Teraz pytanie, jak pomóc mieszkańcom osiedla Wyszyńskiego siedem w Zielonce. W godzinach szczytu wąskie uliczki przy ich blokach zamieniają się w trasę szybkiego ruchu. Kierowcy skracają sobie dojazd do drogi wojewódzkiej i nie zwracają uwagi ani na zakaz wjazdu, ani na progi zwalniające. Co gorsza, jeżdżą też po chodnikach.
Spokojne, zadbane osiedle Wyszyńskiego siedem w Zielonce. Tak wygląda w południe. A to już sytuacje, jakich świadkami i uczestnikami mieszkańcy są rano i po południu.
Samochody wjeżdżają, skracają sobie drogę.
Jeżdżą jak wariaci, proszę pani.
Wjeżdżają na chodnik, a jak jest woda, to jeszcze w ogóle na chodnik wjeżdżają, nie wjeżdżają na jezdnię.
Jeżeli się stoi i się zwraca uwagę na to, to oni pokazują nam brzydkie znaki.
Parę tygodni temu ja sam przejechałem na masce samochodu, który wjechał na chodnik i który stwierdził, że po prostu był zdziwiony kierowca, dlaczego nie chce go przepuścić, po czym po prostu ruszył na mnie, mnie na tym chodniku potrącił.
To miejsce obok budynku jest dla pieszych szczególnie niebezpieczne, bo chodnika nie oddziela od jezdni wyższy krawężnik.
Tu stała skrzynia duża, żeby z kwiatami, żeby nie wjeżdżali na chodnik. I ukradli nam tutaj.
Teoretycznie problemu z pędzącymi przez osiedle autami nie powinno być. Znak przy ulicy Wojska Polskiego nakazuje jazdę prosto. Tuż obok jest znak zakazu wjazdu w osiedlową uliczkę. Niestety kierowcy chcą szybko przedostać się na drogę wojewódzką i znaków nie respektują. Przepisy łamią też wjeżdżający od strony ulicy Wyszyńskiego. Mieszkańcy nieraz blokują te miejsca, by przeszkodzić piratom. Pomaga na krótko.
Często są bardzo wulgarni i pokazują, z jakim impetem można po osiedlu się poruszać.
Okresowe kontrole policji nie skutkują. Miasto na razie nie może rozwiązać problemów z drogami osiedlowymi. Reguluje właśnie sprawy własnościowe gruntów. Być może będzie bezpieczniej, gdy regulując sprawy odpadów, miasto zainstaluje tu kamery.
Wiaty śmietnikowe są zlokalizowane zawsze przy tych uliczkach, przy drogach, które prowadzą pomiędzy, pomiędzy blokami zlokalizowanymi właśnie w tym osiedlu. Więc będzie to połączenie zarówno je, przepraszam, jednej potrzeby, jak i drugiej potrzeby.
Obok znaków zawisną wtedy informacje o monitoringu. Może perspektywa sfotografowania w pędzącym aucie i kary za to powstrzyma spieszących się kierowców.